Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale sukcescelpal. Ja nazywam się Piotrek i dzisiaj opowiem Wam o planowaniu. Także czy warto to planować, czy nie warto, jeżeli tak, to dlaczego? Także zaczynamy. A więc od razu odpowiadając na pytanie, czy warto planować, jednoznacznie mogę odpowiedzieć, że tak. Ponieważ jeżeli nie mamy zaplanowanego dnia, zawsze wydarzy się coś, co odciągnie nas od naszego, w cudzysłowie, zaplanowanego dnia, działania i tak dalej, i tak dalej. Jak to zwał, tak zwał. Chodzi o to, ja wiem to z własnego doświadczenia, bo przerobiłem to już naprawdę miliony razy, że miałem coś w głowie, a zrobię dzisiaj to czy tamto. Jednak jak przychodziło co do czego, zawsze znalazło się coś albo przyjemniejszego, albo ktoś zadzwonił, albo ktoś przyszedł, albo ktoś mnie zaprosił gdzieś i zawsze coś odciągało mnie od tego, co miałem do zrobienia w danym dniu. Więc odkąd zacząłem planować sobie moje dni od mniej więcej rok temu, zauważyłem zdecydowaną, miażdżącą przewagę w tym, jak wygląda moja efektywność. Ponieważ teraz, jeżeli mam coś zaplanowane, mam to zapisane w zeszycie, dokładnie w kalendarzu, to ja po prostu <laughs> mam w sobie coś takiego, że jeżeli wiem, że tam jest coś na tej liście jeszcze niezrobione, a ja siedzę i w jakikolwiek sposób marnuję swój czas, czy to przez rozmowę, przez telefon, czy nawet jakieś odwiedziny u kogoś, czy nie wiem, wyjście na zakupy, cokolwiek, no to mnie po prostu skręca, wierci mi to dziurę w brzuchu tak, że ja po prostu się denerwuję i to mi przeszkadza, ale jednocześnie bardzo to mnie motywuje do działania i dzięki temu realizuję swoje te cele, które mam na dany dzień do zrobienia. Oczywiście nie wszystko zawsze da się zrealizować w 100%. Ja Wam mogę powiedzieć, że myślę, że około 98-9% tego, co miałem do zrobienia przez ten rok czasu, mniej więcej odkąd sobie zacząłem planować, zrealizowałem. Tak jak powiedziałem, nie wszystko zawsze da się, bo są sytuacje losowe, są jakieś poważniejsze sytuacje, typu jakiś wypadek kogoś czy choroba, więc wiadomo, to są ważniejsze sytuacje niż zrealizowanie wtedy działań z listy. Jednakże na co dzień generalnie wszystko ja staram się mieć zrealizowane i udaje mi się to naprawdę w miażdżącej przewadze. Powiem Wam teraz pokrótce, jak to wygląda u mnie. Jeżeli ja mam jakiś cel ustalony, to po prostu rozpisuję go sobie najpierw na takie większe odcinki czasowe, czyli mniej więcej miesiąc czasu. Następnie dany miesiąc dzielę na tygodnie i tydzień Co tydzień wieczorem w niedzielę siadam i planuję sobie tydzień, nadchodzący tydzień. Rozpisuję to w drobniejszych szczegółach i codziennie wieczorem w jeszcze drobniejsze szczegóły rozbijam nadchodzące dni na jeszcze drobniejsze szczegóły. W ten sposób po prostu jest to dużo łatwiej do zrealizowania. I tak jak powiedziałem, w każdą niedzielę wieczorem planuję kolejny tydzień i sprawdzam, czy zrobiłem to, co miałem do zrobienia w danym tygodniu. Jeżeli nie, no to przenoszę to na następny tydzień, a jeżeli tak, no to super, <laughs> działam dalej. I tak właśnie wygląda również sprawdzanie miesiąca, że sprawdzam po miesiącu, czy to, co miałem w planach, to zrobiłem, czy nie. Jak jeszcze można zastosować sobie planowanie? Możecie na przykład zastosować sobie to odnośnie pieniędzy. Jeżeli przykładowo macie zamiar wyjechać sobie na wakacje, urlop, czy jak to nie nazwać, i jeżeli nie zaplanujecie sobie tego wcześniej, tylko nagle stwierdzicie, a fajnie by było w tym miesiącu wyjechać, no to może się okazać, że macie problem, no bo nie ma przykładowo odpowiedniego <laughs> zabezpieczenia finansowego, nie macie odpowiedniej kwoty i nagle trzeba pożyczać, brać kredyt i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli sobie zaplanujecie to wcześniej, że przykładowo pół roku wcześniej chcecie wyjechać na wakacje, wiecie, jaka kwota Wam jest potrzebna i możecie wtedy sobie to zaplanować w ten sposób, że 10% czy 20% z każdego dochodu odkładacie sobie właśnie na ten wyjazd. I później może okazać się tak, że zbliżając się do terminu wyjazdu, okaże się, że albo macie całą kwotę, albo Wam niewiele brakuje, albo może macie nawet więcej niż było potrzeba. Także tak sprawdzajcie, <laughs> tak możecie to sobie wdrożyć również w zarządzanie finansami. Jak może kiedyś nagram na temat zarządzania finansami dłuższy odcinek. Zobaczymy, jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście takie coś mogę zrobić. Ale dzisiaj to był tylko taki drobny przykład, że można to tak sobie zastosować. Jeżeli nie macie doświadczenia w planowaniu, albo jeżeli na przykład nie czujecie się w tym mocni, no to możecie sobie zrobić na przykład też taki jakby okres próbny w cudzysłowie, że jeżeli chcecie zacząć od nowego tygodnia, a jest na przykład dzisiaj czwartek czy tam środa, no to po prostu wykorzystajcie sobie te 3-4 dni, które są jeszcze do końca danego tygodnia i potraktujcie to jako trening taki drobny, że po prostu rozplanujcie sobie do końca tego tygodnia jakieś drobne, drobne zadania do wykonania i zobaczycie, jak Wam to idzie. I później w ten sposób możecie sobie rozwinąć to na większe działania. I tak można to również sobie zacząć planować. Jednoznacznie i kategorycznie potwierdzam, że Nie tylko można, ale trzeba planować. Jeżeli chcecie osiągać sukcesy, realizować swoje marzenia, to planowanie jest niezbędne i sprawdźcie to na sobie koniecznie, jeżeli do tej pory tego nie robiliście, bo moim zdaniem to jest po prostu podstawa w osiąganiu sukcesów. Także to by było na tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, przekazać w tym odcinku. Jeżeli odcinek Wam się podobał, no to zostawiajcie kciuka. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda u Was, jakie Wy macie doświadczenia z planowaniem, czy już planowaliście coś, może planujecie, albo może byście chcieli, a nie wiecie jak. W razie jakichś pytań, to pytajcie śmiało w komentarzach, ja odpiszę. Subskrybujcie również kanał, żeby być na bieżąco. Odwiedzajcie mojego Facebooka oraz Instagrama sukcescelpal. No i cóż, bądźcie szczęśliwi, realizujcie swoje cele, spełniajcie swoje marzenia. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku sukcescelpal. Pozdrawiam, hej!